Nie bij mnie, proszę. Co tu robisz? Odpoczywam sobie trochę w tej chacie. I tak nikt jej nie używa. Ale chyba lepiej wrócę już do pracy. Znów pracujesz dla soboty. I dobrze. Zabiorę cię stąd. Dobrze! Natychmiast się zatrzymaj! Co ty sobie wyobrażasz? Tak po prostu odchodzisz sobie z moim niewolnikiem. Zapłacę ci za niewolnika. Zapłacisz. Najpierw, zapłacisz mi za bezczelność, jaką wykazałeś żankę Daj mi tysiąc sztuk złota, a o wszystkim zapomnę. Oto twój tysiąc. Dobrze. A teraz no daj mi kolejną scenę za niewolnika. No dobra, masz tu kolejny sto. No, no dobra, a teraz możesz już iść. Wolałbym raczej jakiś porządny kałomiec. Czemu nie? Powinienem go wiedzieć. Z, Z siebie to nie obchodzi. Jakbyśmy nie mieli dość problemów. To się nie może powtórzyć. Niewolnik Toreka znowu pracuje dla Ciebie. Doskonale, przybyszu! Wiedziałem, że można na Ciebie liczyć. Natychmiast otrzymasz nagrodę. Naprawdę myślisz, czy... Nie chciałeś mnie chyba tak po prostu minąć, prawda? Co znajduje się w zamku? Rezydencja Bareka Wielkiego. Rzadko którą morę to się w wewnętrznym kręgu tego zamku. Rozumiem. Wpuścisz mnie do zamku. Tak, ale zachowuj się odpowiednio. Chłopaki trenują i nie lubią, jak im się przeszkadza. Rozumiem. Zawsze to powtarzasz. Ty, gdzie się wybierasz? Rozejrzyj się po okolicy. Nauczkę. Możesz się rozejrzeć co najwyżej po kwaterach niewolników. No w nie albo rozpoczniesz trening wojownika, albo spadaj. No Wiem, lepiej zakaż rękawy i bierz się do roboty. Jasne? Zaczynasz mi działać na wtedy. Nikt nie zwraca się w ten sposób do orkowego dowódcy! Taki z ciebie hojrak? Założę się, że nigdy nie byłeś na niebezpiecznej wyprawie. Dobra, co mogę dla ciebie zrobić? Jeden z moich ludzi miga się od pracy. To silny wojownik. Ale postanowił spocząć na Laurach, które zdobył w czasie wojny. Jednak dopóki zagrażają nam buntownicy, musimy być czujni. To miało mi zaimponować Przydałoby się dać moją nauczkę Bo się w bitwie Musimy to przejść, która ich bije Tak jakby mało nam było Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa To wola kana, więc tak musi być Ty co myślisz? Się Musimy to przemyśleć, Kana. Kana. Więc tak być z musi. Będzie jeszcze więcej Wszyscy. Wtedy wybór jest jasny. Cory, Wynaj się z mojej wieży. Więc to twoja wieża, tak? Idź chłapać gębą wśród tych pajaców z areny. Obedrę cię żywcem ze skóry, jeśli natychmiast stąd nie zniknie. Spokojnie, już się wynoszę. Dobrze, pośpiesz się. Szukają cię. Chcą, żebyś się udał na dziedziniec zamkowy. A co, jeśli nie pójdę? Jesteśmy tu zupełnie sami, więc pokaż na co ci stać. Dobra, sam się o to prosiłeś. Nikt mnie nie... Moje To jeszcze nie się. Idź na dziedziniec zamkowy, gdzie jest cała reszta, albo cię do tego zmusza. Dobrze, pójdę, ale od tej chwili zostaw mnie w spokoju, jasne? Wtedy wybór jest jasny. To, jest jasny. to, jest. to wola Kana, więc tak musimy. Od dziś Folek będzie przychodził do pracy na Zauważ dziedziniec zamkowy. No chorobę, proszę, z Foleka jest niezły uparciu. Nieźle jak na morę. Naprawdę nieźle. Ktoś taki jak ty naprawdę by nam się przydał. Jeśli chcesz, możesz u mnie jeszcze trochę potrenować. Ale jest jeszcze inny problem. Zobaczymy co się stanie. Ręka, która nie handluje z morami. Pracuje dla Marika, wodza najemników. Gdyby to ode mnie zależało, całą tę waszą najemniczą hałastrę odesłałbym do kopalni Gota. Gadaj, co cię tu sprowadza. Mój czas jest cenny. Masz tu niezły arsenał. Dysponuję starannie wyselekcjonowanym asortymentem towarów mora. Niczego nie popsuj, bo ci odrąbię paluchy. Zrozumiałam. Potrzebujesz jeszcze czegoś? Załatw mi stary oręż. Wyślę tę broń do kuźni, gdzie zostanie odnowiona. 20 paczek powinno na początek wystarczyć. Skąd wziąć paczki z bronią? Buntownicy używają różnego złomu. Gdziekolwiek znajdziesz buntowników, będzie tam też stara broń. Nas tu być. Tak jakby mało. Na wszyscy się oddadzą. To wola karmy, więc tak musi być. być. Złe wieści! Jakieś Mori atakują nasze miasta! Jak znajdziemy winnego, to się z nim raz, dwa rozprawimy. Kolejna śmierdząca mora. Kto cię tu do cholery wpuści? Nie podobasz mi się, mora. Jaki masz problem? Jak dotąd. Tacy tchórzy jak ty sprawiali mi same problemy. Buntownicy kryją się w jaskiniach i lasach, urządzając zasadzki na moich ludzi unikają otwartej walki. Mory walczą i pracują dla nas jako najemnicy, walczycie na naszych arenach i ujażniacie swych pobratymców. ty! jak idą wykopaliska. Nasze zakrojone na szeroką skalę poszukiwania boskich artefaktów to nie twoja sprawa, Mora. Lepiej zatroszcz się o bezpieczeństwo miasta. Co wiesz o Xardasie? Znacznie ważniejsze pytanie brzmi, czemu interesuje Cię nosiciel mocy Beliara? Znam go. Wielu ludzi tak twierdzi, choć tak naprawdę widziało go tylko kilku Ukraińców. Powiedz mi po prostu, gdzie znajdę Xardasa. Skoro tak dobrze go znasz, to powinieneś wiedzieć, gdzie przebywa. Swą wieżę wzniósł w tajnym miejscu, daleko od trosk tego świata. Ty i tak nigdy tam nie dotrzesz.